Cześć, witajcie, jestem Natalia. To jest taki jakby film mały, krótki, informacyjny, wiem, kolejny. Mówię trochę cicho, bo siostra śpi, śpi w pokoju, a mam y, okazję, żeby wykorzystać i nagrać coś w moim pokoju. Za niedługo na moim kanale y, może się pojawić coś innego niż gry, vlogi i głupoty, ponieważ to będzie taki in... to będzie taki film, w którym będę pokazywać, jak można się pomalować. Tak jest moda. Użyję do tego trzech rzeczy. Jest za wcześnie, żeby o tym mówić. Tyle powiem, że ci, którzy nie lubią takich rzeczy, których na przykład dajmy na to na, nagrywa Lipix Most, czyli Ewa, czy Olciak, no to proszę nie oglądać tego filmu, bo ten film, ten kanał nazywa się Mój Świat. Dlaczego? Dlatego, że, że mój kanał jest dla mnie jak mój świat. Nagrywam na nim co chcę, jak chcę i robię na nim co tylko mi się podoba. Więc hejty zostawcie dla siebie. Bo jak nie, to, to ja mam taką... Zaplątało się. To ja mam taką pewną czerwoną rzecz. Właśnie obudziłam siostrę. Taką pewną długą rzecz. Na dwadzieścia metrów chyba. Na linijce się nie znam, od razu mówię. Więc to było tyle. Do zobaczenia. Pa, pa. Idę jeść śniadanie i do roboty z nagrywaniem.